No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na listę moich ukochanych zimowych książek, które przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym piątym w grudniu. Uznałam, że teraz styczeń jest tak przepiękny, śnieżny i zimowy, że warto wrócić do tych książek, warto je teraz też czytać, bo magia świąt może wrócić. Dajcie znać w komentarzach, jak minęły Wam święta, jak je spędziłyście, czy jesteście nasycone magią świąt, czy właśnie potrzebujecie jej jeszcze z książek, czy w ogóle styczeń to już jest absolutnie nie czas na zimowe książki. Dzisiaj polecam Wam książki, które mają w sobie też taki okres przygotowań do świąt, ale nie tylko, więc wydaje mi się, że miło będzie je przeczytać. To jest też taki film, który będę Wam polecać w następnym roku przy Vlogmasie. Uznałam, że właśnie w styczniu będę takie filmy nagrywać, a nie w grudniu, bo grudzień poświęcam na czytanie tych książek. Ale żeby zrobić sobie taką magię świąt nie tylko książką, dzisiaj, słuchajcie, lecę na grubo. Dzisiaj odpalam wszystkie trzy świece z mojego sklepu. Wszystkie trzy naraz. I Wam polecam te świece bardzo, jeżeli chcecie poczuć jeszcze śnieżny, świąteczny, zimowy klimat. Mroźny poranek to jest zapach śniegu, mroźnego lasu zaśnieżonego pięknym śniegiem, sosna z miętą, coś wspaniałego, do tego przepiękna ilustracja. Następnie mandarynkowa cisza, czyli kwintesencja doskonałych zapachów zimy. Mandarynek obieranych pod choinką. Też dajcie znać, czy jeszcze macie choinkę. Ja myślałam, że choinki są do szóstego grudnia. Moja mama natomiast mówi, że ona będzie trzymać do szóstego czy do drugiego lutego. Zawsze wydawało mi się, że ona trzyma najdłużej na świecie choinkę, ale teraz sobie myślę, że ekstra. Też jestem taka nienasycona tą choinką w tym roku, powiem Wam, więc bardzo się cieszę, że ona w tym roku postoi u nas nieco dłużej. Zobaczymy, jak długo wytrwamy. I po prostu trzecia bomba zapachowa, czyli goździkowy kominek, kwintesencja zimy, siedzenie pod kocykiem, przy kominku, z grzańcem czy z ciepłą herbatką. Po prostu rewelacja. Dzisiaj na grubo albo wcale. Na naszym sklepie dostępne świece, dostępne mgiełki, dostępne dyfuzory, dostępna zimowa kolekcja, ale również świece w innych yy, zapachach. Czy dobrze będzie, jeżeli będziemy mieli to pod nosem? Nie, bo te świece, te świece są mocne, więc biorę je sobie tutaj na parapet. Zobaczymy, jak piękna mieszanka powstanie z wszystkich trzech zapachów. Nigdy takiego szaleństwa nie robiłam, choć przyznam, że lubię sobie łączyć dwa zapachy, ale trzech?
Nie łączyłam jeszcze nigdy. Tak więc zapraszam na mój sklep roślinne przestrzenie kropka p l, a my teraz przechodzimy do tematu odcinka. Pierwsza najlepsza książka, którą przeczytałam w grudniu, to Zima w zapomnianym schronisku. Jak zachwyciła mnie ta książka. Wydaje mi się po tym, co przeczytałam w tym, w tym grudniu, że najbardziej lubię książki, w których jest mnóstwo bohaterów, bo dzięki temu te zimowe książki nie są banalne. No i właśnie taką książką jest ta, bo mamy tutaj mnóstwo bohaterów. Jedną z głównych bohaterek jest dziewczyna, która rok, dwa lata wcześniej straciła mężczyznę swojego narzeczonego w wypadku, który ten mężczyzna kochał góry, więc wybrał się na wędrówkę zimową po y, górach y, i niestety zginął pod lawiną śnieżną. Y, Drugim bohaterem jest przyjaciel tego mężczyzny, który obwinia się za to, że na tę wędrówkę nie wybrał się z nim, bo podejrzewa, że gdyby tam był, to jakoś by uchronił go od śmierci. No i, on, i po tych dwóch latach postanawiają zebrać paczkę przyjaciół tego chłopaka i wybrać się właśnie w te góry, żeby jakoś uczcić też pamięć o nim, ale też uciec trochę od świąt. I wybierają się właśnie w te góry. Niestety wydarza się tak, że ta narzeczona tego mężczyzny skręca kostkę i muszą przeczekać ten moment w schronisku i sprawdzić, co z tą nogą dalej będzie. No i właśnie pojawiają się w zapomnianym schronisku, które jest nieotwarte, ale w którym znajduje się właściciel i który ich tam zaprasza. No i wszystko jest y, osadzone w takiej zimnej, górskiej, y, śnieżnej mm, aurze, y, właśnie w takim zapomnianym, drewnianym schronisku. Bohaterów jest bardzo dużo, wątków jest dużo, więc jest bardzo ciekawie, bardzo niebanalnie. Tematem głównym jest przede wszystkim właśnie trauma, żałoba i strata. Losy tych bohaterów w pewien sposób się łączą, przeplatają i historia jest opisywana z perspektywy dwóch osób, czyli właśnie tej narzeczonej i przyjaciela tego zmarłego mężczyzny. I wszystko jest tak ciekawe, jest tak dużo zwrotów akcji, zakończenie jest tak ciekawe, że ja po prostu od razu po zakończeniu chciałam sięgnąć po drugą część, bo druga część też istnieje i jest to Wiosna w zapomnianym schronisku. I gdyby to była Zima w zapomnianym schronisku dwa, to na pewno bym pobiegła do biblioteki od razu, no ale z racji tego, że to jest wiosna, no to poczekam sobie do marca czy kwietnia. Ale książka jest znakomita, jest wzruszająca, zabawna, ale przede wszystkim jest mocno z magią zimy.
Z taką magią miłości, czułości, jakiejś takiej bliskości. Jest tam wątek świąt i właśnie takiego uciekania przed świętami, zrobienia świąt w inny sposób po swojemu, ale wydaje mi się, że właśnie przez całą zimę można czytać tę książkę, no bo jest taka naprawdę świetnie napisana, bardzo niebanalna i otulająca. Otulająca w swoim smutku i w jakiejś rodzącej się może w przyszłości radości. Bardzo, bardzo polecam. Drugą moją ukochaną książką tej zimy jest Światło w cichą noc i to jest książka, którą wypożyczył mi Piotr w bibliotece, bo uznał, że wygląda okładka bardzo śmiesznie i wygląda jak krzyżówka. No i rzeczywiście ta okładka po prostu bolała mnie w oczy przez cały czas, jak ją czytałam i nie mogłam uwierzyć, że te okładki zimowych książek są aż tak brzydkie, ale wnętrze tej książki rewelacja. I Piotr ma chyba bardzo dobrego nosa do wybierania książek, no bo właśnie wybrał tę, a jeszcze w trakcie, kiedy wybierał ją i kiedy byliśmy w tej bibliotece, znalazł lekcję chemii i ja ją odłożyłam, bo nie była świąteczna, ale wypisałyście, że koniecznie muszę ją przeczytać, bo jest świetna, więc teraz właśnie czekam w kolejce, żeby ją przeczytać, żeby ją wypożyczyć, więc no zabieranie Piotra do biblioteki na pewno się nie skończy na tym jednym wypożyczeniu i będę go zabierać częściej. Niech mi chłop wypożycza książki po omacku, bo naprawdę robi to świetnie. No i ta książka to też jest y, seria, y, która właśnie pierwszą część ma zimą, a kolejne w inne pory roku. I tu znowu jest mnóstwo bohaterów. Każdy z nich ma tak bardzo rozbudowaną historię, tak mnóstwo swoich smutków, traum, przeżyć. I to wszystko jest tak rozbudowane, ale też y, zrobione w takim spokoju, w takiej przestrzeni, że mimo, że mamy mnóstwo tych bohaterów, to każdy ma swój, swój czas, swoje miejsce. Jest to potraktowane wystarczająco obficie, ale też nie jakoś zanudzająco, przesadnie. I tu znowu mamy dwóch narratorów, dwóch bohaterów, bo historia opowiada o dwóch domach w jednym sąsiedztwie. W jednym domu mieszka babcia i w tym domu, i do tego domu przyjeżdża wnuk, który nie widział jej przez wiele lat, bo wcześniej mieszkał tam ze swoim ojcem i matką, natomiast rodzice się rozwiedli, no i właśnie ten wnuk już tam do tego domu nie wracał, natomiast w drugim domu mieszka, mieszka Trójka rodzeństwa, którym w święta w wypadku samochodowym zginęli rodzice. No i właśnie to jest też okołoświąteczny temat. Widzimy ich w grudniu, w ośnieżonym, białym grudniu, w którym właśnie dzieje się magia. I to nie chodzi o magię świąt, że musimy to przeczytać po prostu doskonale na dwudziestego czwartego grudnia, bo to jest taka magia zachodząca w, z ludzkiej potrzeby bliskości, zauważenia, czułości i miłości. No po prostu jestem zachwycona tą książką. Tak mi się dobrze ją czytało, tak byłam jakoś yy, połączona z tymi bohaterami, takich polubiłam, takim kibicowałam i taka byłam ciekawa, nawet nie tyle, co się tam wydarzy w ich życiu, tylko co się wydarzy w ich sercach, w emocjach. No po prostu idealna książka na grudzień, na święta, zimę i wszystkie takie momenty, kiedy chcemy poczuć jakąś taką yy, czułość. I tu znów bardzo chętnie sięgnę po kolejne części yy, i też Wam bardzo serdecznie polecam. To było też moje pierwsze spotkanie z Krystyną Mirek, która tak zimowo jest bardzo polecana. Jestem też ciekawa, czy Wy czytałyście jakąś książkę yy, Mirek i czy któryś tytuł polecacie przede wszystkim bardzo mocno. I trzecia książka, taka już dziesięć na dziesięć, to jest taka moja top trójka, to jest Zimowe Zapomnienie i to jest taki typowy, ale bardzo dobry romans, w którym również nie ma dwóch bohaterów, tylko są, jest ich trzech i to sprawia, że ta książka mimo wszystko, ta historia nie jest banalna, że jednak zastanawiamy się, co się wydarzy, co zrobi ten trzeci bohater, jak on tam zamiesza, co tam się wydarzy, więc no nie ma mowy o banalności. W trakcie tej książki jest tak ciekawa historia, że ja musiałam do tego wracać trzy razy, bo nie mogłam uwierzyć w zwrot akcji, co jest totalnie na plus. I też, co jest ciekawe w tej książce, to autorka pisze ją z perspektywy znowu dwóch bohaterów. Chyba to jest klucz do mojego serca zimowego, bo jest tam pierwsza bohaterka, która jest lekarzem w szpitalu takim miejskim albo takim wręcz wiejskim. Natomiast drugim bohaterem jest pacjent, który tam trafia w śpiączce. I fajne jest to, że pisarka trochę balansuje nad, pomiędzy taki, taką banalnością yy, a przyjemnością, mogłabym tak powiedzieć, no bo ta bohaterka wiecznie się wyśmiewa ze swoich emocji, z tego, co się wydarza. Cały czas mówi, Boże, takie rzeczy przecież dzieją się w komediach romantycznych, a nie w prawdziwym życiu. Więc cały czas osadza nas w tym, że to jest prawdziwe życie, mimo że to romans, bo wyśmiewa ten romans i mówi, że no Boże, przecież takie rzeczy się nie zdarzają. I mogłoby to wyjść źle. I czułam, że to jest na takiej, może nie ostatniej, ale przedostatniej krawędzi, że mogłoby to wyjść tak pokracznie, a wyszło doskonale. Było tak śmiesznie, tak humorystycznie i tak właśnie realistycznie przez to, no bo w życiu też często zdarzają się takie historie z romantycznych filmów, yy, które są na tyle banalne, na tyle yy, jakieś takie już przememłane, że wydaje się, że już nigdy się nie, nie wydarzają, a jednak to się zdarza. Yy, I bardzo dobrze mi się czytało tę książkę. Jest taka zimowa, też osadzona troszkę mm, w tym około wigilijnym stole, ale bardzo dobry romans. Bardzo mi się dobrze to czytało i bardzo serdecznie Wam tę książkę polecam. Następna książka to Obietnica pod jemiołą i tu już przy-, przechodzimy do takich książek z ultra banalnością. Słuchajcie, ja tego autora bardzo lubię zimowe książki. Pierwsza zachwyciła mnie na maksa, poryczałam się yy, w ciul. To był Dziennik Noel, bardzo mi się podobała. I była taka właśnie typowo zimowa i typowo taka magiczna, yy, zmieniająca yy, zimne serce yy, w taki ciepły kocyk. No i bardzo, bardzo mi się podobała, więc potem przez yy, chyba trzy kole- dwie kolejne książki oczekiwałam od tego pisarza, że mnie wzruszy i nie było już tak dobrze, ale nadal było zacnie. To była właśnie seria trzech książek Noel, no a teraz przyszedł czas na moje zapoznanie się z serią właśnie w tytule Z jemiołą. Pytałam mojej bibliotekarki, jak to się ma do tego, czy to jest yy, jakaś jedna seria w trzech y, tomach, ale nie, każda z nich y, znowu jest odrębną historią. Tak banalnie, ludzie, jest tak niewyobrażalnie banalnie, że ja od pierwszej strony wiedziałam, co się wydarzy. I liczyłam na to, że coś się zmieni, ale absolutnie nic się nie zmieniło. Więc od pierwszej strony wiadomo, co się wydarzy. Natomiast to jest pisane tak zgrabnym językiem i tak wartko, i tak dobrze, że mimo wszystko chętnie się to czyta. I tu znowu chyba jest historia z dwóch perspektyw. Nie pamiętam już, ale historia jest o kobiecie, która jest brzydkim kaczątkiem, która sama y, y, nazywa się taką szarą myszką, którą nikt się nie interesuje y, i która ma koleżanki w tej pracy, które są po prostu seksbombami. A ona jest taka spokojniutka i tak ym, myśli, że nie wzbudza żadnego zainteresowania. I pracuje w wieżowcu, pracuje w takim biurze podróży dla szkół, y, gdzie organizuje wycieczki. No i później schodzi sobie i każdego dnia schodzi na dół do do takiej stołówki, na takie różne tam miejsca, gdzie są lunche i pewnego dnia podchodzi do niej mężczyzna i postanawiają spisać obietnicę pod jemiołą i postanawiają, że w ten taki trudny okres dla y, firmowych spotkań, y, dla firmowych wigilii, y, postanawiają y, zawrzeć pakt, obietnicę pod jemiołą, y, że będą udawać parę. I ostatniego dnia, ostatniej wigilii firmowej ym, ją po prostu rozwiążą i oczywiście jest tam zapisek, że nie mogą się zakochać. Cóż tam może pójść nie tak, prawda? I to jest normalnie wstęp. To jest nawet napisane na tyle książki, więc ja wam nie spoileruję nic, no ale tam jest już zaspoilerowane wszystko. <laughs> W sensie, że no po prostu ta książka jest arcybanalna, a mimo to spoko. I oceniłam ją tak pięć na dziesięć. Ogólnie oceny w liczbach są trudne, jeżeli chodzi o książki dla mnie, ale banalność z dobrym piórem wyrównuje to i właśnie zostaje na takim środku. I mimo wszystko jest przyjemniej, człowiek się nie wkurza. I ja na przykład, mm, i to jest tak dobrze napisane, y, że ja teraz przed oczami mam mm, tą drogę, którą pokonywałam z tą bohaterką, kiedy oni, y, kiedy szła do jego domu, albo jakieś spacery, widzę tą stołówkę, chociaż tam się zastanawiałam, czy jest stołówka, czy coś innego, bo potem jakieś wychodziły inne rzeczy, ale ym, widzę to jej biuro i to, jak y, różne rzeczy tam się wydarzają i rzeczywiście obrazowo moja wyobraźnia została poruszona totalnie i to jest też piękne, y, więc y, nie polecam wam tej książki jako dziesięć na dziesięć perełeczka, no po prostu wow, ale mimo wszystko polecam, bo jest przyjemna, a ja też zimą mam taką radość z banalności troszkę. Skłam ze mną w te święta, kochanie. Książka, która była opisana jako spicy i plus szesnaście i nie wiadomo co i po prostu ja czekałam, że to będzie jakiś mój pierwszy erotyk w życiu, który po prostu mnie zachwyci, ale doczekałam jednego seksu i już więcej nie miałam siły. <laughs> Nie przez seks <laughs> albo jego brak, ale przez banalność, nudność, złe opisanie wszystkiego i flakość z olejość. <laughs> No po prostu, o Chryste Panie! O ile właśnie ta książka Obietnica pod jemiołą broniła się dobrym językiem, wartkością tej historii, takim Yy, naprawdę dobrze, dobrze napisaną książką i tym, że ona była napisana w dwa tysiące piętnastym, więc dziesięć lat temu, więc może wtedy jeszcze ta banalność nie była na tak wysokim poziomie. O Boże, ona się tak ciągnęła jak flaki z olejem. Ona była tak nudna. I nie powiem, że była przewidywalna, to znaczy zakończenie było dosyć przewidywalne, Ale to, co działo się w środku, było nieciekawe. I oceniłam ją cztery na dziesięć, no bo uznałam, że jeden na dziesięć jej nie ocenię, bo mimo wszystko przeczytałam ponad sto stron, nie skończyłam jej. Ale no coś tam, powiedzmy, że coś w sobie miała. Natomiast spicy ani szesnaście plus nie. Yy, ale też tego nie oczekiwałam, bo ja ją wypożyczyłam po prostu yy, wypożyczając inne książki yy, i dopiero patrząc na okładkę, już mając ją w domu, zdałam sobie sprawę, że coś tam się dzieje. Ale no, bohaterami jest dziewczyna, którą siostra prosi o zamianę rolami i wykonanie za nią pracy w postaci zajmowania się autystycznym dzieckiem podczas wyjazdu firmowego z pewnym mężczyzną. Z racji tego, że one mm, mają brata w spektrum autyzmu, no to wydaje się to całkiem zgrabne i sprytne. Ale mm, nie wiem, jakby ten wątek był tak rozbudowany, jakby to była co najmniej książka, jak właśnie funkcjonować z dziećmi w spektrum i to dobrze, taka książka by była fenomenalna i zauważenie dzieci w spektrum dla mnie super i z chęcią taką książkę bym y, przeczytała, żeby jeszcze bardziej na przykład y, poznać ten świat, ale nie w takim połączeniu z jakąś erotyczną historią. Jakoś mi się to gryzło, to znaczy tam nie było żadnych jakichś takich y, w tym samym momencie erotycznych wątków y, przy historii tego dziecka, ale samo to było dziwne, niekomfortowe dla mnie i to było tak rozwinięte, jakby to był wręcz podręcznik dla rodziców lub dla właśnie opiekunów. A z drugiej strony potraktowane dosyć po macoszemu, no bo jednak były też inne wątki, które trzeba było jakoś nadgonić, żeby później można było przejść do scen łóżkowych, do których nie dotarłam, bo byłam tak zmęczona tą książką. Więc no nie polecam zdecydowanie. Dajcie znać, jeżeli ktoś czytał, Boże, bardzo, bardzo, jeżeli ktoś z Was czytał, dajcie znać, jak się potoczyły te losy, bo bardzo bym chciała wiedzieć. Nie wiem czemu, ale chciałabym. I czy Wam się podobała? Bo mi nie. I ostatnia książka, którą oceniłam jeden na dziesięć, to Randka pod choinką. To jest ta książka, o której Wam mówiłam we vlogmasie, że przekleństwa znajdują się na każdej stronie i nie dotyczą tylko głównego bohatera, którego mamy poznać jako takiego Scrooge'a, który po prostu przeklina zamiast przecinków i oddechu, tylko one się pojawiają również w mowie innych bohaterów, przyjaciół, nawet cioci i że te przekleństwa nie mają żadnego sensu. I ja kiedy włączam sobie świecące drzewko, kiedy robię sobie zimową herbatkę i wchodzę pod kocyk, absolutnie nie mam ochoty czytać takich rzeczy, mimo że jestem osobą, która czasami przeklina, która lubi przeklinać i yy, używam yy, po prostu tych słów dla wzmocnienia jakiejś emocji, ale nie dla przecinków. I ta książka po prostu była prostacka. Tak bym to powiedziała, że yy, czułam tam, że to autor tej książki jest prostacki, z całym szacunkiem, a nie bohaterowie. No bo yy, dziwne. Więc tak. Tak by się to prezentowało. I teraz jestem w trakcie czytania książki Ludzie, którzy sieją w śniegu. To absolutnie nie jest romans, ani nie jest to książka z magią świąt, ale podejrzewam, po tym co przeczytałam, że jest to książka zimowa, więc na razie daję Wam cynk, ale jak skończę tę książkę, to w komentarzu zostawię przypięty komentarz właśnie z informacją, czy tę książkę na zimę polecam, czy nie. Ale oczekuję od Was, że zostawicie w komentarzach swoje propozycje na zimowe książki dla mnie na za rok i dla Was yy, na ten rok, albo właśnie yy, na Vlogmasa dwa tysiące dwudziestego szóstego, który powiedzmy, że już za rogiem, <laughs> za jedenaście miesięcy. Komentujcie koniecznie, co przeczytałyście w grudniu, co polecacie, co polecacie może z innych lat, może są jakieś serie, ale możecie też pisać, jakie książki totalnie Was ym, nie zadowol-, nie zadowoliły grudniowym, zimowym klimatem. Ja tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, pa!